Ten psalm pomaga w strachu i rozpaczy, aby wzmocnić wiarę i nadzieję na zbawienie. Gdy ciemność gęstnieje, Pan jest moim światłem. Psalm, który wyprowadzi cię z lęku, rozpaczy i zwątpienia. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj chcę, abyście zastanowili się przez chwilę, ile razy w swoim życiu czuliście, że wszystko wokół was się rozpada? Ile razy strach ogarnął twoje serce, rozpacz zakradła się do twojego umysłu i wydawało się, że nie ma w zasięgu wzroku żadnej pomocy? Czy były w twoim życiu chwile, gdy wydawało ci się, że twoi wrogowie są silniejsi, okoliczności są nie do pokonania, a twoja wiara gaśnie jak świeca na wietrze? Jeśli znasz to uczucie, nie jesteś sam. Król Dawid zmagał się z tymi samymi doświadczeniami. On, wojownik i władca, natchniony i namaszczony, ale także człowiek z krwi i kości. I tak w najciemniejszej ciemności swojego stanu umysłu napisał ten niesamowity psalm, dwudziesty szósty psalm. Nie tylko jako krzyk rozpaczy, ale jako potężne wyznanie wiary. Dawid nie wycofuje się w obliczu niebezpieczeństwa. Nie zamyka się w sobie. Nie traci zaufania do Boga. Wstaje i oświadcza: Pan jest moim światłem i moim zbawieniem, kogo mam się lękać? Jakże potężnie brzmią te słowa. I jak bardzo są one aktualne dzisiaj. Ponieważ ty i ja jesteśmy otoczeni strachem. Dziś strach może nie być w postaci uzbrojonych wrogów, jak miał Dawid, ale w postaci diagnozy, której się boimy. W postaci zdrady. W formie utraty sensu życia, samotności lub niepokoju o przyszłość naszych dzieci. Ale zasada jest ta sama, stajemy w obliczu ciemności i pytania, komu ufamy? W czyjej ręce pokładamy nadzieję? Dawid znalazł odpowiedź. I ta odpowiedź nie jest w mieczach, nie w bogactwach, nie w ludziach. Jego wsparciem jest Pan. Światło. Skała. Zbawienie. Psalm ten daje nam coś więcej niż tylko słowa pocieszenia. Ujawnia duchową strategię, jak żyć, gdy jest ciemno. Jak być wzmocnionym, gdy nie ma wsparcia. Jak ufać, gdy wydaje się, że pomoc nie nadejdzie. Niech Psalm dwadzieścia sześć będzie dziś dla każdego z nas modlitwą, tarczą i inspiracją. Przeczytajmy go razem, a następnie zagłębmy się w jego znaczenie, aby nie tylko usłyszeć, ale doświadczyć mocy Bożego światła.
Tekst psalmu. Pan jest moim światłem i moim zbawieniem, kogo mam się lękać? Pan jest twierdzą mego życia, kogo mam się lękać? Jeśli złoczyńcy, przeciwnicy i moi wrogowie przyjdą na mnie, aby pożreć moje ciało, oni sami upadną i upadną. Choćby pułk stanął przeciwko mnie, nie ulęknie się serce moje. Choćby wojna powstała przeciwko mnie, i tak będę miał nadzieję. O jedno prosiłem Pana i tylko tego szukam. Abym mógł przebywać w domu pańskim przez wszystkie dni mego życia. Aby oglądać piękno Pana i nawiedzać Jego świątynię. Bo ukryje mnie w swoim przybytku w dniu ucisku. Ukryje mnie w tajemnym miejscu swojej wioski. Podniesie mnie na skale. Wtedy moja głowa zostanie podniesiona ponad otaczających mnie wrogów i będę składał ofiary uwielbienia w Jego przybytku. Będę śpiewał i śpiewał przed Panem. Usłysz, Panie, mój głos, którym wołam. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. Moje serce mówi do Ciebie, szukaj mojego oblicza. I będę szukał Twojego oblicza, Panie. Nie ukrywaj przede mną swego oblicza. Nie odtrącaj swego sługi w gniewie. Ty byłeś moim pomocnikiem, nie odrzucaj mnie ani nie opuszczaj mnie, Boże, mój Zbawicielu. Bo mój ojciec i moja matka mnie opuścili, ale Pan mnie przyjmie. Naucz mnie, Panie, Twojej drogi i prowadź mnie ścieżką sprawiedliwości ze względu na moich wrogów. Nie wydawaj mnie na pastwę moich wrogów, bo fałszywi świadkowie powstali przeciwko mnie i wieszczą zło. Ale wierzę, że ujrzę dobroć Pana w krainie żyjących. Ufaj Panu, miej odwagę i niech się krzepi Twe serce. I pokładaj nadzieję w Panu. Psalm ten rozpoczyna się stwierdzeniem, które brzmi jak pieśń zwycięstwa. Pan jest moim światłem i zbawieniem, kogo mam się lękać? Oto fundament wiary chrześcijańskiej, nie brak problemów, ale obecność Boga. Dawid nie mówi, że nie ma wrogów. Mówi, że nawet jeśli są wrogowie, Bóg jest większy. Bóg jest światłem, gdy wokół panuje ciemność. On jest zbawieniem, gdy nie ma wyjścia. Jest twierdzą, gdy nasze mury się rozpadają. Światło to nie tylko metafora. Światło jest punktem odniesienia. Jest ciepłem. To życie. Kiedy idziesz w ciemności, jedno źródło światła może uratować ci życie. I Dawid mówi, Bóg jest dla mnie tym światłem. Co oznacza, że jeśli jestem z Bogiem, żadna ciemność nie zwycięży. Dalej mówi, jeśli złoczyńcy przyjdą na mnie, pochylą się i sami upadną.
To nie jest przechwałka. To nie jest brawura. To jest zaufanie. Dawid wie, że to nie on zwycięży, ale Bóg, który będzie walczył za niego. To jest najważniejsza duchowa zasada, to nie ty walczysz o wiarę, ale Pan walczy za ciebie, jeśli stoisz w prawdzie. A potem następuje kulminacja wewnętrznego pokoju Dawida. Mówi on, o jedno prosiłem Pana, abym zamieszkał w domu pańskim. Dawid nie prosi o zwycięstwa, nie prosi o bogactwa, nie prosi o chwałę. Prosi, by trwać w obecności Boga. Ponieważ wie, że kiedy jesteś z Bogiem, wszystko inne się ułoży. Dom Pana to nie tylko budynek. To stan umysłu. To życie poświęcone Bogu. To wewnętrzna cisza i pokój, w którym nawet w bitwie jesteś spokojny. Ponieważ główną bitwą jest bycie blisko Ojca. A Bóg daje schronienie tym, którzy za Nim tęsknią w tajemnym miejscu swojej wioski. Posłuchajcie, bracia i siostry, jest miejsce, do którego wróg nie dotrze. Tym miejscem jest obecność Boga. To nie jest terytorium, to postawa. Możesz być w autobusie, na sali szpitalnej, sam, ale jeśli jesteś z Bogiem, wróg nie ma do ciebie dostępu. Poniżej znajduje się osobista modlitwa. Dawid woła do Boga, usłysz mój głos. Nie słyszymy króla, ale dziecko wołające do Ojca. I Bóg słyszy. Serce Dawida jest nauczane przez Boga, moje serce mówi do ciebie, szukaj mojego oblicza. Zauważmy, że to Bóg woła pierwszy, a serce człowieka odpowiada. Ponieważ w każdym z nas jest pragnienie Jego oblicza. Ale potem następuje moment desperacji, nie odrzucaj mnie, mój ojciec i moja matka mnie opuścili. Dawid ujawnia swoją bezbronność. I zdajemy sobie sprawę, nawet najsilniejsi mają chwilę, kiedy wszystko się rozpada. Ale właśnie wtedy ważne jest, aby pamiętać, Pan mnie przyjmie. Bóg nie jest jak ludzie. On nie zdradza. Nie odchodzi. On przyjmuje. Dawid wciąż prosi, naucz mnie swojej drogi. Nie szuka łatwej drogi. On szuka Bożej drogi. Ponieważ wie, że tylko Boża droga prowadzi do prawdy i życia. Psalm kończy się mocnymi słowami, ale wierzę, że ujrzę dobroć Pana w krainie żyjących. Nie ma nadziei na przyszłą zapłatę. Jest przekonany, że tu, na ziemi, ujrzy rękę Boga. Tym właśnie jest wiara. Widzieć światło, gdy panuje ciemność. Mówienie o zwycięstwie, gdy toczy się bitwa. Trzymanie się Boga, gdy wydaje się, że jesteś sam. A ostatni werset jest jak napomnienie dla każdego z nas. Zaufaj Panu, miej odwagę i niech twoje serce będzie wzmocnione.
Nadzieja nie jest emocją. Jest decyzją. To dyscyplina ducha. Decydujemy się mieć nadzieję jak Dawid. Ponieważ wiemy, kim jest nasz Bóg. Tak więc, umiłowani, kiedy ogarnia was strach, kiedy w waszym życiu pojawiają się wrogowie, wewnętrzni lub zewnętrzni, pamiętajcie o Psalmie dwudziestym szóstym, powtarzaj go. Żyj nim. Niech będzie twoją tarczą. Bo Pan jest twoim światłem i twoim zbawieniem. Kogo się lękasz? Bracia i siostry, nie tylko przeczytajmy dziś Psalm dwadzieścia sześć, ale pozwólmy mu dotrzeć do samego rdzenia naszych serc. Ponieważ ten psalm nie jest o przeszłości, nie o poezji, nie o historii, jest o tobie i o mnie. Brzmi jak powiew powietrza dla duszącej się duszy. W świecie, w którym strach i niepokój stały się niemal normą, w którym każdy dzień zaczyna się od wiadomości, które sprawiają, że chcemy zamknąć oczy, w którym nasze serca podskakują na telefon od lekarza, zawiadomienie z banku, telefon z nieznanego numeru, w tym świecie Bóg mówi, ja jestem twoim światłem. Światło nie pochodzi z naszych zwycięstw. Ono pochodzi od Boga. Ponieważ wszystko, co zbudujemy na własną rękę, może runąć. Wszystko, co trzymamy w rękach, może nam się wymknąć. Wszystko, na co liczymy w ciele, może zawieść. I właśnie wtedy myślimy, to jest ciemność. Ale właśnie wtedy przychodzi prawda. Prawda, która świeci mocniej niż jakakolwiek noc, Pan jest moim światłem. On nie tylko daje światło. On jest światłem. Światłem, które nie zależy od pory roku. Światłem, którego nie gaszą wiadomości. Światłem, które nie pochodzi z zewnątrz, ale z wewnątrz, z głębi naszej relacji z Nim. Dawid pisze ten psalm otoczony przez wrogów. Nie w zwycięstwie. Nie w pałacu. Ale w bitwie. Na wygnaniu. W niepokoju. Ale nie wpada w panikę. Nie histeryzuje. Prorokuje. Mówi nie to, co czuje, ale to, w co wierzy. I tego właśnie musimy się nauczyć. Nie żyć emocjami, ale żyć objawieniem. Emocje rosną i opadają. Dziś jesteś podekscytowany, jutro zniechęcony. Ale kiedy masz słowo, kiedy masz fundament, kiedy masz Pana, nie upadasz. Stoisz. Nawet podczas burz. Nawet w samotności. To w tych chwilach, gdy wszystko w środku krzyczy, boję się. Nie dam rady. Jestem zmęczony, musimy powiedzieć jak Dawid, Pan jest twierdzą mojego życia. Kogo mam się bać?
Nie zaprzeczamy strachowi, ale odmawiamy poddania się mu. Nie udajemy, że problemy zniknęły. Po prostu podnosimy wzrok wyżej. Bo jeśli spojrzysz na burzę, utoniesz. Ale jeśli spojrzysz na Zbawiciela, będziesz chodził po wodzie. Dawid był mistrzem tej wewnętrznej dyscypliny nie patrzenia na swoje otoczenie, ale patrzenia na Boga. I wiesz, co jest uderzające? Dawid nie prosi o wyzwolenie od swoich wrogów, nie prosi o zwycięstwo na polu bitwy. Prosi o jedną rzecz, aby zamieszkać w domu Pana. To jest serce prawdziwego wierzącego. Rozumie, że nie liczy się to, co jest na zewnątrz, ale to, gdzie jesteś wewnątrz. W domu Pana jesteś chroniony. W Jego obecności jesteś spokojny. Ponieważ Pan jest nie tylko światłem. On jest także skałą. Kiedy stoisz na skale, fale mogą się rozbić, ale nie upadniesz. Tak więc w tym pierwszym kroku w naszym życiu modlitewnym z Psalmem dwadzieścia sześć nauczmy się najważniejszej rzeczy. Strach nie jest królem. Ciemność nie jest władcą. Panika nie jest głosem Boga. Naszym światłem jest Pan. A im bliżej Niego jesteś, tym mniejszą moc ma strach. Ponieważ światło rozprasza ciemność, nie odwrotnie. A jeśli światło żyje w tobie, to ciemność cię nie powstrzyma. Kiedy nadchodzi katastrofa, pierwszą rzeczą, jaką robi człowiek, jest szukanie odpowiedzi. Dlaczego to się stało? Dlaczego mnie to spotkało? Co mam teraz zrobić? I w tym momencie wypowiadany jest jeden z najbardziej poruszających wersetów całego psalmu. Moje serce mówi do ciebie, szukaj mojego oblicza, i będę szukał twego oblicza, Panie. Słyszysz to? Bóg przemawia do człowieka nie tylko poprzez okoliczności, nie tylko poprzez kaznodzieję, nie tylko poprzez cuda. On przemawia bezpośrednio do serca. Mówi cicho, ale natarczywie. Woła, szukajcie mnie. Często zastanawiamy się, jak możemy usłyszeć Boga? Odpowiedź jest tutaj, kiedy jesteś w smutku, kiedy odczuwasz ból, nie zamykaj się. Otwórz swoje serce. Ponieważ właśnie w takich chwilach On jest bliżej niż kiedykolwiek. Bóg nie odsuwa się, gdy cierpisz. On się zbliża. Wzywa, ale tylko ci, którzy nie zagłuszają głosu serca telewizją, irytacją, narzekaniem, alkoholem, rozpaczą, mogą go usłyszeć. Musisz się zatrzymać. Musisz słuchać. A wtedy usłyszysz, nie zewnętrznym uchem, ale swoim duchem, szukajcie mojego oblicza.
Co to znaczy szukać oblicza Boga? To nie znaczy tylko modlić się lub chodzić do kościoła. To znaczy szukać Jego obecności, Jego objawienia, Jego woli. To znaczy być nie tylko potrzebującym, ale i spra. To znaczy nie tylko prosić, ale szukać Go dla Niego samego. Ponieważ kiedy szukasz osoby, nie szukasz ręki, odpowiedzi czy cudu. Szukasz osoby. Chcesz być z Nim. Oto właśnie modli się Dawid. I wiesz, co jest wspaniałe? Kiedy go szukasz, On sam daje ci siłę, pocieszenie, mądrość. On nie tylko zmienia sytuację. On zmienia ciebie. Dawid mówi, byłeś moim pomocnikiem, nie odrzucaj mnie ani nie opuszczaj. Nawet gdy serce się boi, dusza pamięta, Pan jest blisko. On nie opuścił. On nie odszedł. Nawet jeśli ojciec i matka opuszczą, Bóg przyjmie. To jest najgłębsze pocieszenie. Ponieważ są rany, których nie leczą słowa ludzi. Jest samotność, której nawet tłum nie oczyści. Ale Bóg wypełnia tę pustkę. On akceptuje. Nadaje nowe znaczenie. Nową siłę. I nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś na początku ucisku. Jesteś silniejszy. Jesteś głębszy. Stałeś się Bożym naczyniem, zahartowanym w ogniu. Tak więc, bracia i siostry, nie znieczulajmy się na Boży głos. Kiedy twoje serce mówi, szukaj Jego oblicza, nie odrzucaj tego. Nie zwlekaj. Odpowiedz jak Dawid, będę szukał. Ponieważ jest to jedyna droga do prawdziwego uzdrowienia. To jest droga wyjścia z każdego smutku. To jest sekret chrześcijańskiej nadziei. Kiedy tracimy wszystko, ale zachowujemy Pana, tak naprawdę niczego nie straciliśmy. A jeśli Go znaleźliśmy, znaleźliśmy wszystko. Ufaj Panu, miej odwagę, niech się krzepi Twe serce i w Panu pokładaj nadzieję. Tak kończy się psalm. Nie zwycięstwem. Nie wybawieniem. Ale nadzieją. Ponieważ czasami Bóg nie zmienia okoliczności natychmiast. Czasami czeka. Nie dlatego, że Go to nie obchodzi. Ale dlatego, że troszczy się o to, kim stajesz się w trakcie tego procesu. Nadzieja nie jest pustym oczekiwaniem. To wybór, by wierzyć, gdy nie widać jeszcze rezultatu. To odwaga, by wstać i powiedzieć, nie poddam się. Uwaga, David mówi, bądź odważny.
To znaczy, weź się w garść. Nie trać ducha. Ponieważ nie jesteś tylko ofiarą okoliczności. Jesteś dzieckiem Boga. A dzieci króla nie żyją w strachu. Żyją w nadziei. Ponieważ wiedzą, że nawet jeśli dziś jest ciężko, jutro będzie świt. Nawet jeśli wróg się śmieje, Bóg widzi. Nawet jeśli wszystko się zawali, w jego rękach wszystko zostanie przywrócone. I nie ma miejsca na bierność. Dawid mówi, niech się wzmocni serce twoje. Wzmocnij swoje serce. Oznacza to napełnianie się słowem. Odnów swój umysł. Trzymaj się mocno obietnic. Nie karm swojej duszy rozpaczą. Karm ją wiarą. Nadzieja jest jak kotwica. Podtrzymuje cię, gdy wszystko się chwieje. Ale musisz się jej chwycić. I nie puszczać. Czasami nadzieja jest po prostu po to, by iść dalej. Nie przestawać się modlić. Nie przestawać wierzyć. By wciąż służyć. Kiedy nie ma aplauzu. Kiedy nikt nie rozumie. Kiedy ci nie dziękują. Ale ty idziesz dalej. Ponieważ wiesz, że Bóg jest wierny. Jego słowo nie zawiedzie. Jego miłość się nie zachwieje. On jest twoim światłem. Twoją skałą. Zbawieniem. Psalm dwadzieścia sześć nie jest pieśnią zwycięzcy. To pieśń wojownika. Człowieka, który przeszedł przez ogień. Który nie był doskonały, ale był wierny. I właśnie takiej wiary potrzebujemy dzisiaj. Nie głośnej, nie teatralnej, ale cichej, wytrwałej, prawdziwej. Takiej wiary, która mówi, wierzę, że ujrzę dobroć Pana na ziemi żyjących. Nie w niebie, nie kiedyś. Ale tutaj. Na tej ziemi. W mojej rodzinie. W Twoim przeznaczeniu. W Twoim bólu. Więc niech to będzie nasze podsumowanie. Nie tylko wyrecytowany psalm, ale wewnętrzna decyzja. Zaufanie do Pana. Odwaga. Wzmocnij swoje serce. I nie pozwól mu odejść. Bo jeśli On jest Twoim światłem, żadna noc nie jest wieczna. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.